Dzień dobry, e, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. wojak, witam w kolejnym spotkaniu e, z grą Cities in Motion. E, nagrywam głównie tą grę, a to ze względu, że zauważyłem, że e, cieszy się moja na moim kanale uznaniem. Za co wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Pozwolę sobie jeszcze, jeszcze troszeczkę ściszyć grę, ponieważ e, pierwsza próba nagrania tego odcinka skończyła się tym, że jak sobie go oglądałem potem e, na komputerze, to okazało się, że gra jest trochę jednak za głośna. W tamtych odcinkach była też troszeczkę, ma, mam wrażenie, za głośna, zresztą możecie mi napisać. Teraz ją jeszcze trochę bardziej ściszyłem i miejmy nadzieję, że to przyniesie e, właściwy skutek. Dzisiaj pokażę wam pierwszą mapę z dodatku U S Cities, mianowicie Nowy Jork. E, I muszę wam powiedzieć, że stwierdziłem, że stwierdziłem, że na jeden odcinek, <clears throat> że każda mapa będzie osobnym odcinkiem. A to dlatego, że e, po prostu e, mam jakieś takie dziwne problemy e, z tym, z zapisywaniem, że czasami gra mi wywala, muszę ją zrestartować i adekwatnie i tak stracić e, cały <clears throat> całe postępy, więc po prostu będziemy mm, się bawili w to e, tylko w każda mapa na jednym odcinku i... Ale pokażę wam wszystkie, głównie z dodatku. <coughs> Przepraszam was bardzo, bo ktoś mnie w gardle drapie, więc zacznijmy sobie. Ten Nowy Jork to jest zresztą takim miasto symbol, więc sobie od niego zaczniemy. Jest też San Francisco, ale o tym, tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Nie wiem, kiedy on się pojawi. Jeszcze to chyba Battlefieldów mam zamiar ponagrywać, żeby nie było, że je gdzieś tam odstawiłem na bok. Nie, nie, nie. Tylko doskwiera mi oczywiście ten brak ochoty na gry, o którym wam wielokrotnie już zresztą wspominałem, więc nie będę powtarzał. Tutaj mamy inną trochę muzykę w tym dodatku. No i spójrzcie na ten Nowy Jork, bo jest on zrobiony naprawdę fajnie. Oj, trochę za cicho ta muzyka, mam wrażenie. Dobra, może być, niech, niech ona będzie w sumie tylko tłem. Mi tam to nie przeszkadza jakoś tak szczególnie. Tu mamy Statuę Wolności. I zawsze pierwsze, co robię na tej mapie, e, to oczywiście tramwaje wodne do, do Statuy Wolności, bo to jest rzecz istotna. I stąd sobie je zawsze robię. Bo z tego miejsca to jest takie... Chyba że z tego miejsca. Zobaczymy, czy się daje umieścić. Pod czemu nie mam miejsce pod kątem? Czekajcie, tu gdzieś się dało przez chwilę. Nie, dobra, nie cudujmy.
I tutaj już tworzymy pierwszą linię. Proszę bardzo, linia jeden, dodaj przystanek. O, to trochę daleko. Tu i tu. I kupimy sobie dwa pojazdy. A, takie. I otwieramy linię i tutaj. Tutaj nie ma tramwajów, ale to nie jest taka jedyna mapa. Jeszcze Sankt Petersburg jest taki właśnie, że nie ma tutaj tramwajów, tylko są trolejbusy. Tu mamy West Street. I teraz tak, tutaj zawsze taki węzeł przesiadkowy robię. <clears throat> Że tutaj daję metro. Eee, no i oczywiście jakieś tutaj też e, śmigłowce, i tak dalej, i tak dalej. Ale zajmijmy się oczywiście metrem, bo to jest to przecież poniekąd symbol komunikacyjny Nowego Jorku, więc metra u mnie nie może zabraknąć. Tutaj, tutaj zróbmy metro. <coughs> Przepraszam, coś mnie tutaj, będę sobie pokaszliwał, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Tutaj. O, tutaj widzę, że jest jakiś taki, to jest jakieś centrum handlowe czy coś. Tylko czemu tu stacji nie mogę zrobić? Trochę jestem negatywnie zaskoczony. A mogę jednak, no dobra. Chyba to już widok podziemny sobie robimy. E, I teraz tak. Na trzecim poziomie, bo e, tamta stacja podwójna, ona też posiada trzeci poziom. A trzeci poziom jest wymagany w Cities in Motion jeden. To jest taka wskazówka, którą chciałem wam przekazać. Ona jest też wymagana, żeby pod wodą móc robić, więc dlatego się zdecydowałem na trzeci poziom tutaj. No tutaj to będzie jakieś takie głupio wyglądało, no ale trudno. Oj, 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 tu strasznie blisko są te stacje. Strasznie blisko. No ale dobra, już, już tak zostanie. Chociaż jakby tutaj gdzieś indziej to... A czekajcie, tutaj. A też obejmie to centrum handlowe, no to dobra. Bo faktycznie to cholernie za blisko.
Bo tutaj jakiś torek został jeden. Jeden segment chciałem powiedzieć. Dobra, idziemy tam do tego naszego centrum przesiadkowego. Teraz tak, ja tutaj zawsze robię metro jedno na tą wyspę. O tutaj. A drugie zawsze robię yy, no, w złą stronę trochę. Ta stacja mi się tutaj ułożyła. Wejście było o tutaj właśnie, o. No i budujemy. No co się stało? A nie, to jest jednak na długim poziomie. Muszę tutaj zrobić taki dziwny ten. E, dziwny taki kształt, żeby te tory zdążyły mi zejść do tego trzeciego poziomu, żebym je mógł tu pod wodą poprowadzić. Dobra, możemy utworzyć pierwszą linię, akurat mamy trochę funduszy, <clears throat> więc może nam starczy na jakiś pociąg. Chyba tu jest pierwszy przystanek. Aha, bo ja na ten wyższy dałem. A dobra. Aha, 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 wypadałoby tutaj połączyć to torami. Aha. No mi się ciągle to myli jednak. Dobra, nieważne. Są w ogóle dwie rodzaje tych stacji. Jest tutaj, jak mogliście zobaczyć, ee, w, podejrzewam w menu, taka jeszcze, że są perony równoległe do siebie też. Ale to zrobimy gdzieś indziej. <clears throat> Tak. Dwa takie. Dwa takie. Dwa takie. Jeszcze dwa takie może. Dwa ta... Uuu, pieniążki się skończyły. No ale to akurat dobrze. Tak sobie myślę. I zawsze lubię patrzeć sobie, jak zbudujemy tutaj drugą linię metra, to będzie naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądało. Jak się te pociągi będą krzyżować. <coughs> Weźmy sobie jakąś pożyczkę. Zmniejszmy ceny biletów przede wszystkim. I jakąś pierwszą pożyczkę weźmy. A dziesięć milionów to nie jest taka jakaś duża. I teraz tak, tą stację ja też zawsze umieszczam tutaj. Bo ona tak swoim zasięgiem obejmuje mniej więcej, o, całą tą wyspę.
E, więc tragedii nie ma. No i budujemy oczywiście tory na trzecim poziomie. Tutaj. I tak sobie myślę, czy by tutaj na tym straganie nie zrobić właśnie tej z peronami równoległe. O, na pięć milionów aż kosztuje. To bardzo niesympatycznie. To pożyczkę, no trudno. siedemdziesiąt milionów. Spróbujmy spłacić tą za dziesięć, żeby się nie zadłużać. I postawmy to tutaj. Teraz tak, gdzieś bym tutaj zrobił jedną, bo bardzo mało jest tych stacji ogólnie. Bo kiedyś już tutaj na tej poprzedniej próbie tu zrobiłem, to właśnie zobaczyłem, że e, bardzo mało tu jest tych stacji. Gdzie tu jest? A nie, dobrze było. Czy to nie będzie za blisko? Nie powinno być za blisko. No i budujemy, no co tutaj dużo gadać, no. A gdzie jest ta podwójna teraz? Jest tutaj. Ale to drogie rzeczy są to metro. Ja cię kręcę. Ale widok podziemny. Czemu on mi chce te tory? Tu, a dobrze. <clears throat> Dobra, teraz w przeciwnych kierunkach będą ten. No i cóż, nowa linia oczywiście. Przepraszam, że tak się może skupiam tylko na tym metrze, ale no rozumiecie, Nowy Jork to musi być metro, no. Czy widział ktoś kiedyś Nowy Jork bez metra? No może e, w początków istnienia, ale... Ale ja sobie tego nie mogę wyobrazić. Dobrze, tutaj. Dobrze, ile tu mogę? trzy miliony. Tu siedemdziesiąt. Weźmy te dwanaście na razie, bo te pociągi są wbrew pozorom bardzo tanie. Ten kosztuje trzy. Ten też trzy. Nie, te trzy kosztują, dobrze, bo tak się trochę na pamięć poleciałem. A, ten, ten nawet dwa kosztuje. No ten koło trzech. Ten trochę więcej tej pożyczki weźmy.
No dobra. Spłaćmy, żeby tu w długach jakoś nie utonąć szczególnie. Tym bardziej, żeby, tym bardziej, że będziemy jeszcze tu budować przecież. Koś te mi się najbardziej kojarzą z Nowym Jorkiem wagony, nie wiem czemu. <clears throat> No i tu będzie bardzo ładnie to wyglądać. <clears throat> Bardzo ładnie to będzie wyglądać. To są stacje w ogóle z dodatków, który się nazywa Stacje Metra. Jak już mówiłem, polecam kupić to w wydanie kompletne, ponieważ tam wszystkie te niezbędne do dodatki się znajdują. Mm. E, więc tak by to wyglądało. A ja jeszcze sobie zawsze na tą wysepkę robiłem tramwaj wodny, więc w sumie możemy go też tutaj zrobić. Tylko musiałbym tą marinę spróbuję wyburzyć. A można, się nie pogniewają. Tylko teraz jak się tu nie da umieścić tego. Da się, tylko chcę mieć zawsze ją uparcie wyżej robić. O właśnie, tak. No ale trudno, no. No i co? Linia druga, dodaj przystanek. Tu, tu, tu. No jakiś kupimy tutaj. To jest taki fajny, taki jakby autobusik, który po wodzie jeździ. A weźmy ten autobusik. W sumie. No jeszcze dwa do zajezdni, tak w razie W, jak to się mówi. No i taką się właśnie prezentuje. No taki ciekawy pomysł. Sam kiedyś myślałem właśnie na takim czymś, że to w sumie miałoby sens. Teraz tak, może jakieś autobusy by się tu przydały.
<clears throat> Trolejbusy wam zaraz zademonstruję. To tak, o tutaj zrobię te przystanki, bo na trolejbusy mam inną trasę. Tutaj. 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 Hmm, teraz gdzie by to ją zakończyć miało sens? A tutaj. Nie, nie, źle zrobiłem. Tutaj. No tak, tutaj. Tutaj proszę ja was. No ale tutaj tak trzy przystanki. Nie, i gitara. Korki trochę są, co mnie martwi, no ale cóż. Tak w tym straganiku jeszcze jeden. No dobra. <coughs> Nie wiem, co mi tak gardle, gardle drapie, bardzo was przepraszam. Jeżeli jest to dla was uciążliwe. Tu cyk, cyk, cyk. Oj, i zgubiłem. A nie tutaj cyk, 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 cyk. To naprawdę to miasto tak można tutaj tą sieć rozbudować, że klękajcie narody, jak to się mówi. No dobra, jakieś fajne autobusiki. No Solarisa do Ameryki raczej nie widzę tego, szczerze mówiąc. Dużo takich przegubowych trzeba. No taki jeden może. Trochę też takich. No i trochę do zajezdni też kupmy. W razie W jakby trzeba było więcej. O, ja wam teraz pokażę trolejbusy też, jak wyglądają. Trochę to jest nierealne, bo też mają taki dźwięk silnika jak zwykle autobusy. W dwójeczce to było trochę lepiej zrobione, bo tam faktycznie to brzmiało jak trolejbus. Czy ja się myliłem? Czy ja się zarażyłem, czy ja się przypadkiem nie, nie myliłem i, i nie mówiłem szynobus? Ale chyba nie.
Tutaj zrobimy te szynobusy, trolejbusy. Tędy, tu nad wodą. To jest taka bardzo fajna główna uliczka. A, dotąd. O, tu przystanek w ogóle. Popatrzcie na to. To nawet nieźle wyszło, powiem wam. Tylko że tutaj tej knajpki już nie obejmę, szkoda. Ale kolory mają tramwaju, więc jakby tragedii nie ma. No, a tu się nie połączyło, widzę. Teraz tak. Tu przystanek i jeszcze może tu przystanek. <clears throat> Linia jeden, dodaj przystanek. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu. Chyba kupmy jakieś. O, ten dwa miliony. No ale kupmy te. No właśnie, to jest to właśnie. Tutaj teraz można sły- właśnie słyszeć, że e, brzmią jak zwykłe autobusy. I teraz tak, ja tutaj zawsze jeszcze dodaję sobie śmigłowce. Taki właśnie robię. Tylko trochę więcej pieniążków by się przydało. No i źle trochę to wyszło. Bo chciałem wyjściem tutaj. No a drugie zrobimy tutaj, bo widzę, że ta część tutaj jest w ogóle nieskomunikowana ze sobą. Galeria handlowa, proszę. To może gdzieś tutaj. No z parkingu nie wyjadą, no ale trudno się mówi. Jakoś se poradzą. Teraz tak, stwórz nową linię, dodaj przystanek. Tu. Tu. No i tu.
Zarządzaj pojazdami, weźmy sobie dwa takie. No i otwórz linię oczywiście. No i wszystko mam. Aha, zapomniałem, żeby to ukryć, bo to jednak nie wiem po co są te znaczki, trochę to bardzo brzydko wygląda. A stworzę nową linię, żeby mi tak tutaj nie ten... <coughs> No już tutaj korzystają z tego, widzę. Tu jeszcze mamy ten tramwaj wodny, widzę, że też ma. A tu co ty mi? Wypier... Czemu tramwaj wodny przepuszcza mi ten? No bo coś się zepsuło. Dobra. A ja też, ja też mam takiego moda, nie wiem czy ja wspominałem, że właśnie ja sobie mogę bloczki gdzieś tu wybudować, jakbym chciał. No trochę ludzi jest, jak to wygląda tam pod ziemią. No, no dużo ludzi z tego metra wysiadło. <coughs> Ale mam wodę, mogę się napić. Bardzo, bardzo fajnie nie to wygląda. Słuchaj drodzy, wydaj... O, tu dwadzieścia cztery, tu dwadzieścia cztery osoby jadą nawet. I ja sobie to zapiszę, nie wiem, może tu jeszcze wrócimy, zobaczymy jak tam mi to... Jak tam mi to ten... Bo to fajnie to jest. Mo-, może, może wrócimy, akurat do Nowego Jorku może akurat wrócimy, zobaczymy jak tam będzie. Póki co, yy, dziękuję wam bardzo, ale niczego nie obiecuję, zobaczymy jak to z tymi zapisami, zobaczymy jak tam moje chęci. Także cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wchodźcie na kanał kolejowy, na Instagrama, wszystkie linki są w opisie. Dziękuję za wszystkie lajki pod całą serią. Do następnego materiału, trzymajcie się, cześć!